Alicja Lenczewska przyjechała do Gostynia w piątek 8 marca 1985 roku. Najprawdopodobniej pociągiem albo autobusem, nie za wielkim podręcznym bagażem, tak aby móc zdążyć na wieczorny program rekolekcyjny. I tylko śpiesznie przeszła przez to nie za duże, choć sięgające swym rodowodem średniowiecza wielkopolskie miasteczko. Pięknie położone na terenach o urozmaiconej rzeźbie wzniesień morenowych, górujących nad szeroką doliną rzeki Kani. Choć miała zamiłowanie do zwiedzania i turystyki, raczej nie weszła na górę zamkową, skąd rozciąga się malowniczy widok na panoramę Gostynia. Bo ważniejsze dla niej, podobnie jak i dla innych pielgrzymów, było inne morenowe, wyniosłe za miastem wzgórze zwane Świętą Górą. Musiała, wchodząc tam wyrobionym krokiem piechura, zapewne czuć podekscytowanie widokiem okazałych sakralnych budowli, pociągających ku sobie nie tylko architektonicznym, ale też przedziwnie nadprzyrodzonym pięknem. Kiedy Alicja Lenczewska przyjechała na Świętą Górę w tym właśnie 1985 roku, usadowiona tam od wieków świątynia, właśnie ta, w której teraz jesteśmy, perła sanktuariów maryjnych, jedna z najcenniejszych budowli barokowych w Polsce, miała już tytuł Bazyliki Mniejszej i tętniła życiem religijnym. Alicja kochała Włochy, znała Wenecję i na pewno też słynny kościół Santa Maria della Salute. Nie wiemy jednak, jak przyjęła tą nieoczekiwaną wśród wielkopolskiego krajobrazu sakralną wenecką replikę i jedyny w kraju przykład importu czystego włoskiego baroku, jak to opisuje jeden z księży Filipinów w czasopiśmie sanktuaryjnym, ksiądz Przybylski. I będę tu też dalej cytować wypowiedzi księży Filipinów z tego czasopisma, księdza Przybylskiego i księdza naszego Dariusza Dąbrowskiego. Zdumiewające jest także to, że po tak wielu podróżach do Włoch akurat to miejsce wybrał dla niej Bóg na początek drogi duchowej. Jakkolwiek było, musiała zauważyć polskie, przede wszystkim związane z rodzimym kultem akcenty i wyjątkową, rzadko spotykaną w sanktuariach nie tylko polskich rolę Maryi z jej tytułem Róży Duchownej, czyli Maria Rosa Mystica, nazywanej tutaj także rodzicielką białego jak śnieg kwiatu.
Święta Góra widoczna z daleka to miejsce o niezwykłej sile zarówno przyciągania, jak i działania duchowego, obfitujące łaskowością naszego Zbawiciela poprzez cudowną obecność swojej Matki. Tu też słowa Dariusza, księdza naszego. Na jednym z filarów blisko ołtarza w bazylice, tuż pod kopułą, widnieje napis w języku łacińskim. Możecie tam do samej góry sobie popatrzeć. I napis jest następujący. Navis quaerenti salutem. Dosłowne tłumaczenie: statek szukał bezpieczeństwa. Tłumaczenie mojej przyjaciółki Joli. A co można w przenośni przetłumaczyć i odnieść właśnie do niepokalanego serca Maryi, które jest zawsze miejscem bezpiecznym, arką schronienia, już od stuleci portem na świętogórskim wzgórzu dla wielu przybyszów i pielgrzymów, latarnią z nadprzyrodzonym światłem i umocnieniem w duchowej pielgrzymce życia. Jednym z przykładów dla nas może być właśnie Alicja, która nieoczekiwanie dla samej siebie znalazła się na Świętej Górze tak jak w bezpiecznym porcie, choć już bez błękitnej weneckiej wody. I stąd miała wypłynąć, wyruszyć dalej w odnowione nowe życie. Taką szansę bowiem dawał jej w tym miejscu Bóg. I tutaj cytat. Ta obecność Maryi jest niezachwiana i pełna współczucia dla całych pokoleń, niezależnie od wszystkich okoliczności historycznych. Dodam także, że dzisiaj dla nas, jako orędowniczki, wspomożycielki, pomocnicy i pośredniczki przed majestatem Boga. Jeden z pierwszych polskich Filipinów, ksiądz Stanisław Saner, w kazaniu podczas pogrzebu fundatora Adama Floriana Konarzewskiego w 1676 roku nadał Maryi w gostyńskim wizerunku jeszcze inny, przepiękny tytuł, nazywając ją wówczas jako przedziwnych cudów matkę. A przecież, jak napisał ksiądz Dariusz Dąbrowski, tu jest piękny cytat. Cud to nic innego jak spotkanie żywej wiary człowieka z żywym Bogiem. Cud to nic innego jak spotkanie żywej wiary człowieka z żywym Bogiem. I zdanie to wyjątkowo pasuje do Alicji Lenczewskiej i całej historii, która się jej przydarzyła w tym miejscu.
Róża Duchowna to jedna z inwokacji chwalebnych wezwań Matki Bożej w litanii loretańskiej, anonsująca, że Najświętsza Maria Panna jest nie tylko dla nas wzorem i przykładem do naśladowania, lecz także jest jako łaski pełna przewodniczką i mistrzynią życia duchowego. Tak to między innymi opisuje w czasopiśmie sanktuaryjnym jeden z Filipinów. Bazylika na Świętej Górze w Gostyniu jest miejscem szczególnie pięknym. Po pierwsze jednak chodzi o piękno duchowe. Bóg sobie upodobał to miejsce i dał obecność Maryi w znaku cudownego obrazu i piety, która jest tam dalej. Dlatego od stuleci pielgrzymują tu ludzie pragnący odzyskać swoje wewnętrzne, duchowe piękno. Niezliczone serie rekolekcji, dni skupienia i inne spotkania, wszystko to jest okazją do doświadczenia Bożej łaski, która obficie spływa na pielgrzymujących i rekolektantów. Często mówią oni o niewyrażalnym przeżyciu, jakie towarzyszy pobytowi w naszym sanktuarium. To miejsce coś w sobie ma, tu jest coś niezwykłego, tu chce się wracać. Po drugie, pięknem zachwyca nas również architektura całego zespołu bazyliki i klasztoru. Opalińscy, Mycielscy, nasi fundatorzy, ofiarowując Bogu dar w postaci naszej świątyni i klasztoru, musieli być ludźmi szczególnej wrażliwości i wyczulenia na piękno. Alicja Lenczewska, tak wrażliwa na estetyczne doznania, szukała przez wiele lat piękna w swoich licznych podróżach, w wielu najróżniejszych miejscach w Polsce i w Europie. Szukała też w sztuce, w literaturze, w muzyce i w artystycznych, wartościowych filmach. Jakże jednak okazywało się to piękno dla niej ulotne, nie do pochwycenia, nawet na kliszach licznych zdjęć i slajdów, które kolekcjonowała. Nie mogła pozostać jednak obojętną wobec duchowej emanacji i piękności Maryi w cudownym świętogórskim obrazie. Prymas Stefan Wyszyński nazwał Różę Duchowną matką uważnego spojrzenia, bo czyż jej pełne miłosierdzia i czułego zatroskania spojrzenie nie prowadzi nas gdzieś głębiej i dalej. I tu słowa księdza Dariusza. Odczytać w nim można spokój i zdecydowanie, połączone jednak ze skromnością, z pokorą silnej wszakże osobowości. Powaga Madonny zdaje się przeradzać w smutek wynikający z dojrzałej wiedzy o rzeczywistości.
W relacji do widza natomiast wzrok zamyślonej Maryi wszędzie mu towarzyszy, jest w niego mocno utkwiony, wczytany niemal w odbiorcę czy wpatrzony weń z wyrazem życzliwości i zaangażowania, z przekonaniem o swoich możliwościach pośredniczenia i gotowości przyjścia z pomocą. Odnosi się ponadto wrażenie, jak gdyby wzrok matki pełen dobroci był jednocześnie w stosunku do widza wymagający, choć zarazem wybaczający. Nic dziwnego więc, że tak wiele rozmaitych wezwań maryjnych związano z tą ikoną. Alicja przybyła do Gostynia, znowu powtórzę, w marcu 1985 roku, czyli w końcówce PRL-u. I trzeba zaznaczyć, że okres komunistyczny z prześladowaniami władz politycznych i administracyjnych nie sprzyjał organizacji jakichkolwiek rekolekcji w Polsce. Pojawiały się one rzadko w skali całego kraju. Święta Góra była co do tego naprawdę wyjątkiem. Czy działo się to tak dzięki szczególnemu wstawiennictwu świętego Filipa Neri? Zapewne tak. Niezliczona bowiem ilość rekolekcji, nie sposób ich tutaj wymienić, odprawionych w niejakim ukryciu w klasztorze na Świętej Górze, miała w sobie zawsze coś z ducha rzymskiego filipińskiego oratorium. Ponieważ było to miejsce, jest miejsce, skoro tu wszyscy teraz jesteśmy, niezwykłego działania i doświadczenia Ducha Świętego, a jednocześnie w jakimś symbolicznym odniesieniu co do bezpiecznego tutaj schowania się czy ukrycia, mające coś, oczywiście nie w dosłownym widoku, coś w sobie z rzymskich katakumb, który z takim wielkim upodobaniem nawiedzał święty Filip Neri w podziwie i umiłowaniu do pierwszych chrześcijan. Święty Filip Neri to jedyny stygmatyk Ducha Świętego. Warto tu zauważyć, że nie współczesny, jakiś odnowowo-posoborowy, lecz XVI wieku. To prorok radości. A takiej właśnie Bożej radości, rozsadzającej serce, doznała właśnie na Świętej Górze Alicja Lenczewska. Przytoczę tu znowu słowa księdza Dariusza Dąbrowskiego. Święty ów stał na dogłębnie chrześcijańskim stanowisku, że prawdziwym szczęściem człowieka jest być świadomym dzieciństwa Bożego, znajdować się w objęciach Ojca, trwać przy Chrystusie, który to, co ludzkie, doprowadza do doskonałości. A przecież dla Alicji rekolekcje w Gostyniu stały się początkiem i wejściem właśnie na drogę dzieciństwa Bożego.
Propagatorem i orędownikiem radości duchowej i Dziecięctwa Bożego był również ksiądz Marian Piątkowski z Poznania. Prowadził on seminarium życia w Duchu Świętym dla ruchu Pomocników Matki Kościoła w Gostyniu już w 1977 roku. W następnym 1978 zorganizował pierwsze ogólnopolskie rekolekcje odnowy w Duchu Świętym, na które przyjechali walnie od razu charyzmatycy z całego kraju. Zapewne też wybór 16 października 1978 roku naszego papieża uwalniał całe rzesze Polaków od lęku i sprzyjał masowym nawróceniom i powrotom wielu ludzi do Kościoła katolickiego. Rekolekcje odnowy w Duchu Świętym na Świętej Górze odbywały się aż 3 razy w roku. 2 razy dla wszystkich, a raz jedynie dla animatorów i w tych drugich właśnie uczestniczyła Alicja Lenczewska. Spotkania w Gostyniu odgrywały ważną rolę integracyjną, zwłaszcza w początkowym okresie, kiedy tego typu zjazdy w Polsce były rzadkością. Odnowa dopiero kiełkowała, a władze komunistyczne utrudniały przeprowadzanie większych ogólnopolskich rekolekcji. Świadectwo tutaj takie jedno, które też może być, możemy się dzięki niemu wyobrazić, jak to wszystko było. Jednej z uczestniczek. Wtedy to było jedyne miejsce i czas, gdzie mogli spotykać się członkowie odnowy z całej Polski. A więc przyjeżdżali pociągami, autobusami, samochodami, autostopem, jak kto mógł, aby tylko być, aby zaczerpnąć Ducha Świętego, aby ogrzać się w miłości braci czujących tak samo jak oni. To był azyl, to było wyjątkowe miejsce. Ojcowie Filipini dziwili się i siostry pomagające dwoiły się i troiły, bo gdzie ulokować wszystkich? Takiego najazdu jeszcze nie widziano na Świętej Górze. Przyjeżdżało czasami do 160 osób, a było wtedy miejsc około 100. Koczowano na korytarzach, nawet w kaplicy, ale to się nie liczyło. Były przemodlone i przegadane noce, były całe dnie przedziwnych wydarzeń i przeżyć. Tyle łask Bożych, tyle nawróceń, przemian. Takich świadectw, jak tam wtedy, nie słyszałam potem nigdy. A my, służąc do późna w nocy modlitwami wstawienniczymi w kilku grupach, byliśmy świadkami wielu wydarzeń po ludzku niewytłumaczalnych, cudownego działania Ducha Świętego. Kiedy Alicja znalazła się w klasztorze na Świętej Górze, nie wiedziała też, że 20 lat później złoży ostatnie wieczyste śluby w rodzinie Serca Miłości Ukrzyżowanej. I że założycielka tej rodziny, Ludmiła Krakowiecka, jeszcze przed II wojną światową w tym samym miejscu i w tej samej kaplicy klasztornej rozpoczęła swoją świecką, charyzmatyczną, radykalną drogę duchową.
Ksiądz Marian Piątkowski, związany wówczas nie tylko z odnową, ale również jako ojciec duchowny z rodziną Serca Miłości Ukrzyżowanej, tak o tym powiedział we wstępie i wprowadzeniu do dialogów dzienników duchowych Ludmiły Krakowieckiej. Ostatnim przeżywanym maryjnie dniu rekolekcji, po walce wewnętrznej Ludmiła oddaje się w ręce Maryi na pełnienie woli Bożej na jej wzór. Zrozumiała, że świętość to życie chwilą obecną razem z Bogiem i zgodnie z Jego wolą. Z czasem zrozumiała też, że Bóg powołuje ją na drogę całopalnej ofiary. Można dopowiedzieć, że podobnie stało się w życiu duchowym Alicji Lenczewskiej. Zakończeniem mogą być też słowa siostry Teresy Łozowskiej. Rekolekcje w Gostyniu były i dla Alicji, i dla mnie niczym wejście na falę miłości, która unosiła do oceanu, do głębi boskiego serca. Dziękuję.